Chwała Tobie, Chryste.
Siostry i bracia w Chrystusie, najwyższym szczytem górskim na ziemi jest Mount Everest. I wielu już dotarło na ten szczyt i w zimie, i latem. A co jest takim Mount Everest w chrześcijaństwie? Szczytem prawdy chrześcijańskiej jest nauka o Trójcy Świętej, że jest jeden Bóg, ale w trzech osobach. To jest absolutny szczyt, tego nie można zrozumieć. To po prostu trzeba uwierzyć. A szczytem moralności chrześcijańskiej jest nauka, którą słyszeliśmy dzisiaj w liturgii, czyli miłość nieprzyjaciół. I w liturgii słowa mamy ukazane jakby takie stopnie, po których idziemy coraz wyżej, żeby miłować nieprzyjaciół. Najpierw w pierwszym czytaniu słyszymy, że Dawid nie mści się na swoim wrogu, na swoim nieprzyjacielu, którym był akurat król Saul. Miał on potężną moc, mógł wszystko zrobić z Dawidem. A Dawid, kiedy miał możliwość zabić swojego wroga, nie uczynił tego, nie zemścił się. Okazał wielkoduszność. A Jezus idzie dalej. Jezus pokazuje, że możemy wyjść, wejść jeszcze wyżej o stopień. Mówi, że nie tylko mamy nie mścić się, czyli czegoś nie robić wobec wroga, ale my mamy pozytywnie coś czynić temu wrogowi, temu nieprzyjacielowi. Mamy miłować nieprzyjaciół. I to w trojaki sposób. Przez czyn dobrze czyńcie, przez słowo błogosławcie i przez myśl, czyli módlcie się. To jest rzeczywiście Mount Everest. Miłować nieprzyjaciół. Błogosławiony kardynał Wyszyński, niedawno wyniesiony na ołtarze, był w więzieniu, zamknięty przez Bolesława Bieruta. I z tego więzienia pisał o krzywdzie wyrządzonej Kościołowi i jemu przez Bolesława Bieruta. Ale w pewnym momencie Jak gdyby pokazał swoją duszę, jak on przeżywał tę krzywdę, to, że siedzi w więzieniu, że jest tak udręczony. Pisał tak po śmierci Bieruta. Tym bardziej pragnę modlić się o miłosierdzie Boże dla człowieka, który tak bardzo mnie skrzywdził. Jutro odprawię mszę świętą za zmarłego. Już teraz odpuszczam mojemu winowajcy, ufny, że sprawiedliwy Bóg znajdzie w tym życiu jaśniejsze czyny, które zjednają Boże miłosierdzie. I wyznał przy tej okazji: tyle razy w ciągu więzienia modliłem się za Bolesława Bieruta. Może wszyscy o nim zapomną rychło, może się go wkrótce wyrzekną. Ja tego nie uczynię. Tego wymaga ode mnie moje chrześcijaństwo. Jest możliwe miłować nieprzyjaciół. Ale skąd czerpać siły? I dzisiaj mówi o tym drugie czytanie, święty Paweł. Takie dziwne zdanie. Jaki ów ziemski, tacy i ziemscy. Jaki ten niebieski, tacy i niebiescy. Co to znaczy? Jaki ów ziemski, tacy i ziemscy. Czyli my tak normalnie reagujemy po ziemsku, po ludzku można powiedzieć, tak naturalnie, że jak ktoś mnie skrzywdzi, to oko za oko, ząb za ząb, czyli odwet, zemścić się. W różny sposób. Ale jaki ten niebieski, tacy i niebiescy. Czyli jak Jezus przebaczał nieprzyjaciołom, Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią, tacy i niebiescy. My jesteśmy przez Chrystusa i dzięki Chrystusowi podniesieni wyżej, bo przecież mamy nie tylko naturalne siły, my mamy łaskę uświęcającą, my mamy łaskę Bożą w sakramentach świętych. Dlatego my potrafimy przejść wyżej, nie tylko reagować po ludzku, oko za oko, ząb za ząb. My potrafimy, potrafimy miłować nieprzyjaciół dzięki Chrystusowi, tylko dzięki Niemu. Sami z siebie tego nigdy w życiu byśmy nie potrafili.
I to dokonuje się zwłaszcza przez Komunię Świętą, bo wtedy dzieją się rzeczy niezwykłe. Święty Paweł napisał: już nie ja żyję, ale żyje we mnie Chrystus. Przez Komunię Świętą we mnie żyje Chrystus. I dlatego mam możliwość miłować nawet wrogów, nawet nieprzyjaciół. Moi drodzy, omawiamy w homiliach liturgicznych przygotowanie właśnie do Komunii Świętej. Mówiłem ostatnio o modlitwie Ojcze Nasz. I ostatnią prośbą w modlitwie pańskiej są słowa: ale nas zbaw od złego. I później następuje modlitwa kapłana, która nazywa się embolizmem, embolizm, czyli rozwinięcie ostatniej prośby Ojcze Nasz. Kapłan modli się tak: wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Co oznacza ta modlitwa? O co my się modlimy? No właśnie o to, żeby Pan Jezus wyzwolił nas od wszelkiego zła, od nienawiści, od wrogości, od odwetu. Modlimy się, żeby wspomógł nas w swoim miłosierdziu, abyśmy byli wolni od tych grzechów. Wtedy właśnie jesteśmy przygotowani na to zjednoczenie z Panem Jezusem w Komunii Świętej, to znaczy, żeby On w nas zamieszkał. Już nie ja żyję, ale żyje we mnie Chrystus. Muszę prosić, błagać wręcz Pana Jezusa, wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego. Wybaw, uwolnij nas od grzechów. Żebyśmy mieli serca czyste, żebyśmy, żebyś Ty mógł zamieszkać i żebyśmy my mogli upodobnić się do Ciebie. Prosimy też w tej modlitwie o pokój dla naszych czasów i równocześnie wzbudzamy nadzieję na powtórne przyjście Pana Jezusa, byśmy pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. I my wtedy odpowiadamy też modlitwą uwielbienia, która nazywa się doksologią. Doksa po grecku chwała, czyli my mówimy z uwielbieniem, bo Twoje jest królestwo, potęga i chwała na wieki. Czyli my potwierdzamy tę modlitwę księdza, który w naszym imieniu wypowiada. Potwierdzamy, że tylko Jezus może nas wyzwolić od wszelkiego zła, od grzechu, od nienawiści, od wrogości, od odwetu. I w pełni Pan Jezus dokona tego właśnie podczas powtórnego przyjścia, na końcu świata. Wtedy ostatecznie zwycięży Pan Jezus zło i grzech i zwycięży złego, czyli szatana, do końca. Moi drodzy, święty Jan Paweł drugi często mówił też o trzecim szczycie życia chrześcijańskiego. Nie tylko prawda o Trójcy Świętej, nie tylko prawda o miłości nieprzyjaciół. Jan Paweł drugi mówi, Eucharystia jest źródłem i szczytem całego życia chrześcijańskiego. To jest właśnie też Mount Everest, na którym teraz jesteśmy, naszego zjednoczenia z Panem Jezusem, upodobnienia się do Niego, a dzięki temu my możemy miłować nawet nieprzyjaciół. Bez Pana Jezusa jest to niemożliwe. Dlatego starajmy się z Panem Jezusem wchodzić na Mount Everest naszego chrześcijaństwa.